Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziś tak ciężko mi się jest zebrać do tej pogadanki, dlatego pewnie jest ona bardzo ważna. Zacznę ją dzisiaj od takiej bardzo prostej anegdoty. Otóż żył, był dziad i baba. Dziadziuś przy końcu swojego życia postanowił się przyznać swojej żonie, babci, do pewnego sekretu. I mówi jej: droga moja, ja bardzo lubię piętki, ale zostawiałem je tobie, bo widziałem, jak ty je chętnie zjadasz. Babcia mówi: wiesz co, dziadku, ja też się do czegoś przyznam. Ja nie lubię piętek, ale kiedy widziałem, że ty je odkładasz, to je zjadałem z radością, bo myślałem, że ty ich nie lubisz. I tutaj jest sekret miłości. Przyjmować, jakby sprawiać radość drugiemu człowiekowi. Z drugiej strony też przyjmować to, co jest trudem dla drugiego człowieka, jakby zdejmować z niego jego cierpienie, jakby wejść w jego położenie. I dzisiaj chciałem wam mówić troszeczkę o praktykach pokutnych. Praktyki pokutne to jest wejście w skórę tego, którego się kocha. I jakby spróbować jakby wejść w tę sytuację. I praktyki pokutne zrodziły się z chęci na <clears throat> naśladowanie Jezusa Chrystusa. Czy to post, czy biczowanie, czy włosiennica są doświadczeniem tego, co Jezus przeżywał ze swojego życia. Post, 40-dniowy post Jezusa Chrystusa, biczowanie, to co Jezus wycierpiał, i włosiennica. Pewnie większość z Was nie wie, co to jest włosiennica. Otóż włosiennica to jest coś takiego, jak czasami się zakłada kaganiec dla psa, to są takie z metalu zrobione takie Taka obroża, która ma kolce od środka. I włosienica jest coś takiego, coś w rodzaju właśnie takich splecionych drucików, o wiele cieńszych, które wbijają się w ciało człowieka, który nosi taki łańcuszek z drucików, które mają jakby zakończenia skierowane do środka, czyli do ciała człowieka. Ja kiedyś w jednym zakonie poprosiłem, żeby mi dali, pokazali taką włosienicę i siostra powiedziała, że one już zardzewiały, już się ich nie stosuje, teraz już się nie stosuje takich praktyk pokutnych. I a skąd ja te włosienice jakby zobaczyłem, bo w Łagiewnikach, jeśli pójdziecie do sali pamięci, tam gdzie była dawniej furta klasztorna, tam jest taka zainscenizowana cela klasztorna, w której na przykład żyły siostry w czasie, kiedy żyła siostra Faustyna, i tam jest taka gablota z włosiennicą, z biczem, z taką dyscypliną, tak się nazywało wcześniej, skręconą, i taki krzyżyk też z takimi kolcami podobnymi do noszenia na piersi. I ja tak oglądając to pytam siostry zakonnej, która tam jest na recepcji, i mówię tak: siostro, i mi siostra powie, kto miał rację, oni czy my? Oni, że to stosowali, tę dyscyplinę, włosiennicę, czy my, którzy tego nie stosujemy? Oczywiście to było takie pytanie retoryczne, nie spodziewałem się na nie odpowiedzi. Natomiast trzeba powiedzieć, że te środki pokutne stosowało wielu świętych, większość świętych do czasu Soboru Watykańskiego II. Możemy przeczytać o biczowaniu się do krwi świętego Jana Marii Vianneya, o biczowaniu się też ojca Pio, o właśnie noszeniu włosiennicy. Siostra Faustyna kiedyś szła jako taka ze świecą przy księdzu, który niósł komunię świętą, i też szła do chorej i założyła tę włosiennicę i mówi, czy przy królu mogę iść inaczej, jak właśnie tak. I ona też właśnie prosiła o pozwolenie noszenia włosiennicy. I kiedy miała jakąś taką poważną intencję.
I wiecie, to są stare praktyki pokutne, ale my możemy też pójść dalej niż tylko wyrzeczenie się cukierków, słodyczy, jakieś takie, wiecie, symboliczne rzeczy, które no, dla nas może są bardzo nawet i trudne, żeby tam na przykład odmówić sobie słodyczy, czy kawy, czy czegoś takiego, co jest złe, czy dobre, ale takie bardzo proste. A iść troszeczkę dalej. Jezus, kiedy nas uczył modlitwy, kiedy nas uczył postu, kiedy nauczył z jałmużny, bardzo zwrócił na to uwagę, żeby nie wiedziała twoja lewa ręka, co czyni prawa ręka. I otóż ja mam dla was takie kilka pomysłów na te właśnie praktyki pokutne. Nie mówię wam tutaj o dyscyplinie, o biczowaniu, o włosienicy, ale o takich rzeczach, które można pięknie stosować i ukryć, i które będą wielką taką ofiarą dla Pana Boga. Na przykład jest coś takiego jak bohaterska godzina, bohaterska chwila. Jest to ta chwila, kiedy zadzwoni budzik, żeby po prostu wstać, kiedy on zadzwoni, żeby nie odkładać sobie, a jeszcze 5 minut, a jeszcze troszeczkę. Ale właśnie ten moment, pierwsze zwycięstwo, wstaję. Zadzwoni budzik, wstaję. I to jest pierwsza taka jakby ofiarka złożona. Chce mi się jeszcze spać, ale ja wstaję, bo tak sobie zaplanowałem. Wstaję, bo chcę ten przezwyciężenie mojego niechęci ofiarować Jezusowi. Bohaterska godzina. I też bohaterska godzina położyć się spać o określonej porze, żeby nie odkładać, żeby wszystko zrobić tak, żeby się położyć o tej godzinie, która pozwoli mi się normalnie wyspać, normalnie pracować. Potem. Dalej taka bardzo prosta rzecz. Nie zakładać nogi na nogę. Wielu z nas ma ten zwyczaj, nie mówiąc już o tym, że to jest jakby szkodliwe dla krążenia, ale jest też piękną praktyką, o której się nikt nie dowie, bo nikt nie dowie się, że ty akurat miałeś ochotę założyć nogę na nogę. A ty to zrobiłeś, nie założyłeś właśnie dla Jezusa. W jakiejś ofierze, za coś, za kogoś. Można się na przykład nie opierać, tak to robił święty Josemaría Escrivá de Balaguer. On po prostu siadał i nie opierał się, nie korzystał z oparcia przy krześle. I tak samo nikt nie wiedział, że on akurat się nie chce oprzeć, że on to czyni specjalnie, że nie tak zwyczajnie, ale specjalnie. Dalej można na przykład ćwiczyć się w tym, żeby słuchać, żeby wysłuchać do końca drugiego człowieka, żeby nie przerywać drugiemu człowiekowi. Dalej jeszcze z takimi z pokarmami to zjeść, nie jeść do syta, czyli zostawić sobie zawsze taki, że taki niedojedzony odchodzę troszeczkę od obiadu, od kolacji. Święty Josemaria mówił, że pamiętaj, że jak wychodzisz taki obżarty z jedzenia, to znaczy jadłeś jak zwierzę.
Ile tylko może. Dalej, zjadać na przykład do końca, nałożyć sobie tyle, żeby zjeść, ale zjeść do końca, nie zostawiać też. Wybierać to, co te pokarmy, które nie są zbyt atrakcyjne. Jabłko, które nie takie jest najmniej atrakcyjne ze wszystkich. Przyjąć upokorzenia z wdzięcznością, napomnienie braterskie z wdzięcznością, nie chwalić się i unikać pochwał. Przez wszystko do mnie przemawiałeś, Panie, przez cichy wiatr i przez świtanie, przez przyjacielską dłoń w zapasach ze światem. Pochwałą wreszcie, ach, nie Twoim kwiatem. Te pochwały, jak jesteśmy łasi na pochwały, jak ich szukamy, jak czasem się dopominamy o to, żeby nas ktoś zauważył, pochwalił. A ta pochwała tak bardzo nas potem jakby wpycha w pychę. Jeśli chcemy naśladować Maryję, to bądźmy pokorni. Starajmy się o to, żeby nie szukać tych pochwał. Bo jedna pochwała domaga się potem drugiej, trzeciej. Jeden mnie pochwalił, to też drugi mnie powinien pochwalić. Jak to on mógł nie zauważyć tego, co ja zrobiłem? No i tak minęło 10 minut. Kończymy już naszą pogadankę. Chcę Was pozdrowić i błogosławić. Pan z Wami. Niech Was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.